Gorąco, że ani Noddy, ani jego samochodzik nie mieli ochoty do pracy.
Przepraszam cię, samochodziku, ale musimy jednak wziąć się do pracy. Wszyscy śpieszą się na stację, żeby zdążyć na pociąg nad morze. Nie bój się, będziemy jechali wolno i nie zgrzejemy się. Co to za hałas? Przecież nic nie wiozę w samochodzie.
Coś strasznie brzęczysz, Noddy.
Zauważyłem, ale nie wiem dlaczego. Przecież nie jestem z metalu.
Nie ty brzęczysz, drewniany pajacyku, tylko twój samochód.
Oczywiście. Dziękuję pani. Jadę do warsztatu pana Sparka.
O!
Popatrz, co się stało, Noddy. Odczepił się zderzak.
Czy może go pan przymocować?
Mógłbym, gdybym miał odpowiednie narzędzie, ale tak się stało, że zgubiłem moją skrzynkę z narzędziami. Ostatni raz widziałem ją wczoraj, gdy naprawiałem traktor pana gospodarza.
To co mam robić? Tylu pasażerów czeka, żebym podwiózł ich na stację. Czy nic się nie da zrobić z tym zderzakiem?
No cóż, tymczasowo możemy go przywiązać sznurkiem.
Proszę zajmować miejsca. Pociąg za chwilę odjeżdża.
Zanieś to wszystko do wagoniku. Bardzo cię proszę, Noddy.
Zaczekaj, pomogę ci. Ojej, o, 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 ojej, o, ojej, o, a, o, ojej, ojej.
O!
Ojej, ojej, kto mnie tak nakręcił?
Marta,
Ojej, ojej, nigdy tak nie skakałam, to pewnie ten specjalny nowy klucz. O, ojej.
masz jakiś specjalny klucz?
Tak, zgubiłam ten stary i kupiłam nowy od goblinów.
Myślę, że nie powinnaś chodzić z tym kluczem w plecach.
Daj mi go, myszko, przypilnuję go. Zapewniam cię, że u mnie będzie bezpieczny.
Uwaga! Pociąg rusza!
Do widzenia, Noddy!
Hurra, jedziemy! Hurra!
Też chciałbym pojechać nad morze, ale niestety muszę tu zostać. Hej, przecież mogę pojechać z Wielkouchym na piknik.
Jeszcze kawałek, no chodź. Już niedaleko.
O, trzymaj dobrze, jest dosyć ciężki.
Trzymam. Ojej, puściłem.
Ojej.
O, Wielkouchy, nic ci się nie stało?
Niestety, Noddy, stało się. Uderzyłem głową w coś twardego.
Uderzyłeś się? O co?
O tę skrzynkę.
Co to za skrzynka?
O, w środku są chyba metalowe rzeczy. Co to może być? Nie mogę tego otworzyć. Jest zamknięta.
Mam klucz. Klucz od nakręcanej myszy. Zobaczymy, może będzie pasował.
<laughs> Bardzo wątpię, Noddy. Widzisz, klucze pasują tylko do tych zamków, do których zostały specjalnie zrobione. O! O!
Widzisz? Pasuje. Nakręcana mysz powiedziała, że to specjalny klucz. Śrubokręty? Klucze? Młotki?
A zatem jest to skrzynka z narzędziami.
To pewnie skrzynka pana Sparka. Wczoraj ją zgubił. Musiała mu wypaść z samochodu.
Trzeba mu ją natychmiast zawieźć.
O tak, na pewno się ucieszy. A co z naszym piknikiem?
Odłożymy go na później.
Nie bój się, pan Spark nie zrobi ci krzywdy.
Proszę bardzo, zrobione. Za to, że znalazłeś moje narzędzia, nie musisz mi płacić.
Bardzo panu dziękuję.
To bardzo szlachetne z pana strony.
Ciekawe, czy tym kluczem można uruchomić mój samochód.
O, co się dzieje?
O! O!
O, ratunku!
Stój! Stój!
Co za upał.
Ratunku! A!
Ratunku, zatrzymajcie go na pomoc!
Co to za krzyki? Co tam się dzieje?
Noddy, zrób coś!
Nie mogę!
Noddy, zrób coś!
Nie mogę zwolnić! O!
Musimy się zatrzymać.
O!
O!
To ten klucz tak rozpędził mój samochód.
O!
Tak, chyba tak. <laughs> Myślę, że nakręcana mysz nie powinna go używać.
Wielkouchy, spójrz! To stary klucz nakręcanej myszy.
Rzeczywiście.
Skąd on się tu wziął?
O, domyślam się, czyja to sprawka. Goblinów! Zabrały stary klucz nakręcanej myszy, żeby potem móc jej sprzedać swój specjalny klucz. Jak tylko wrócimy do miasteczka, oddam ten niebezpieczny klucz panu policjantowi.
Tak chyba będzie najlepiej. Teraz będę jechał bardzo powoli i ostrożnie. Zapaliłem go zwykłym kluczykiem. O nie! W moim samochodzie znowu coś brzęczy. A, tym razem oderwał się przedni zderzak.
Nie martw się, pan Spark ci go naprawi.
Nareszcie w domu!
Witajcie, przyjaciele!
Jak się masz?
Dobrze się bawiliście?
Świetnie. Było wspaniale.
Mój niegrzeczny synek zakopał jedzenie w piasku na plaży.
Kąpałem się. Właśnie kanapki chrzęściły w zębach.
Możecie wszyscy przyjść do mnie. Wielkouchy i ja mieliśmy sobie zrobić piknik, ale spotkało nas tyle przygód, że nie zdążyliśmy nic zjeść. Chętnie się z wami podzielimy.
Doprawdy, to bardzo szlachetne z waszej strony.
Ej, Noddy, masz mój specjalny klucz?
Nie mam, myszko. To był rzeczywiście niezwykły klucz i pan policjant zamknął go w kasie pancernej.
Szkoda, już nie będę mogła robić tych szalonych skoków.
Przy tym upale wyjdzie ci to na dobre.
Ale mam za to. Nie zniknął. Ktoś ci go ukradł.
O, ukradł? Kto? Kto? Dlaczego?
Oczywiście gobliny. Chciały, żebyś kupiła ten niebezpieczny klucz. Na szczęście pan policjant już się
Och, dzięki, Noddy. Choć trochę szkoda, że nie będę mogła już tak skakać. Mój stary klucz?
tą stertą pakunków.
Widzę go! Pozwolisz, że go sobie wezmę?
Au! Och, już nigdy więcej nie wezmę pod opiekę cudzego klucza. Nigdy!
Kto mnie nakręci? Ja. <laughs> Patrzcie! Patrzcie na mnie! <laughs> Mogę skakać! Podskakiwać i fikać! <laughs>
Chodźmy już, Noddy. Usiądźmy wreszcie gdzieś w cieniu i zjedzmy coś, bo wszyscy umieramy z głodu. <laughs>
O tak!
Opracowanie wersji polskiej EUROCOM. Reżyseria Ewa Złotowska. Dialogi Joanna Klimkiewicz. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownik produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Ola Rojewska, Anna Apostolakis, Izabella Dziarska, Anna Gornostaj, Dorota Lanton, Beata Kawka, Ilona Kuśmierska, Marek Frąckowiak, Jerzy Mazur, Kazimierz Mazur, Jerzy Molga i Włodzimierz Press. Piosenki z tekstem Ryszarda Skalskiego śpiewali Olga Bończyk i Jacek Bończyk. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk.
Spokojnie śnij. Dobranoc, Noddy, Noddy.